Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Brankers, to kolejny odcinek kanale, idzie czas na odcinek z Pucharu Świata Widzów, już ósmy, bardzo szybko to idzie czas na Ironwood, czyli jeden z takich mamutów, chociaż i tak jak widzicie nie zalicza się do lotów narciarskich, będzie bardzo i to bardzo ciekawie. To ostatnia próba przed Mistrzostwami Świata w Zakopanem. Tak wygląda klasyfikacja, prowadzi Fabian, drugi Matejko i trzeci Kacper. No bardzo to wygląda ciekawie, bo Fabian oddala się od tej reszty. No Puchar Narodów mało interesujący, chociaż no, bardzo ciekawa walka pomiędzy tym drugim, trzecim miejscem, pomiędzy Kazachami a Hiszpanami. Tak to będzie wszystko wyglądało. Jest jedna informacja, wujek wraca do konkursów, ale zdecydował sobie Macierek 320 odpuścić sobie konkurs. Będzie trenował w Szczuczyńsku, żeby przygotować się na te Mistrzostwa Świata. No i coś czuję, że na Mistrzostwach Świata zobaczymy wszystkich. Na pewno. No oczywiście Ironwood, bardzo historyczna skocznia. Specjalnie tutaj dano nam, żeby tutaj zawodnicy se poskakali. No i niestety mamy wiatr w plecy. No jak widzicie, rekord za wyborny u mnie nie jest, bo to tylko 160 metrów, ale mało na tej skoczni skakałem. I może od razu zaczynamy. Zaczyna to wszystko Huberk. Kamerzysty tu chyba nie ma. A nie, tutaj jest kamerzysta. Co to było? Ale dobra, lecimy. No niestety wiatr w plecy, ale jak sobie poradzą zawodnicy. Wysoko leci nad zeskokiem Huberk. No i ładny skok. No dalej od mojego rekordu życiowego, ale tutaj rekordy życiowe nie będą. No i ładnie tutaj Huberk. 167 metrów. Jest tutaj włączony dźwięk. No mała taka nota, bo tylko 134, ale wiemy, że to nie jest taki... Nie wiem, czy można zaliczyć do tego mamuta. Mogę kliknąć. Fajnie to wszystko wygląda. Fajnie. No będę go klikał w innym momencie. Sport na faktach. Reprezentant Niemiec. Chyba tak jakby słabiej wyszedł z progu. No tak, słabiej wyszedł z progu. Czy przekroczył punkt K? No pół metra zabrakło do tego punktu K i drugie miejsce. No ale jaka duża przewaga, 14,1, więc tu no metry będą bardzo duże i Niko, no zaskoczył nas pozytywnie. To trzeba sobie powiedzieć. Reprezentant Finlandii skakał znakomicie w ostatnim konkursie w Zhangjiakou. No i on to potwierdza, też ładny skok. Ale zabraknie na Huberka. 166 metrów i miejsce drugie. Zobaczymy, czy będą jakieś takie fajne, dalekie skoki. Chociaż wiemy, że mamy wiatr w plecy, to będzie trochę trudniej z tym. I Polish Gamer niestety wrócił na swoje te przeklęte miejsce, te straszne dla niego, czyli miejsce ostatnie. Ale popatrz, może dzisiaj będzie lepiej.
Oj tak, ładny, ładnie, ładnie Polish Gamer. 168,5 i mamy prowadzenie Polisza Gamera, brawo. Ładny skok. Na pewno o to chodziło. No i teraz wujek lubi skakać na takich skoczniach dużych, bardzo dużych, bo on, no to oczywiście no, w Harrachowie stanął na podium, więc na pewno to trzeba sobie powiedzieć, że potrafi skakać na mamutach, a przecież na ostatnich mistrzostwach świata w lotach był w czołowej dziesiątce, był ósmy, a też w ostatnim konkursie w Pucharu Świata Widzów w pierwszym sezonie był trzeci w Planicy. No ale teraz dopiero czwarte miejsce, więc zobaczymy, czy te treningi też coś dały, bo dopiero przedostatni, ale jeszcze bardzo dużo skoczków do końca. Camelo, reprezentant Hiszpanii. Fajna tutaj taka kamera, ale no widać, że realizatorzy tutaj inaczej zdecydowali to zrobić. A teraz reprezentant Hiszpanii, Camelo. Ładny skok, ale niestety wylądowany na dwie nogi, 169 metrów. No i miejsce piąte, no najdalszy skok na razie tego całego konkursu, ale daje to dopiero przedostatnie miejsce. Teraz czas na Proszka, reprezentanta Rosji. Popatrzmy na Rosjanina. No Rosjanie nie mają jakichś genów wielkich lotników, ale może Proszek jeszcze na podium nie stanął, ale miał tam miejsca w czołowej dziesiątce, ależ ładny skok, ale niestety znowu wylądowany na dwie nogi, 174 metry, ale jakby tutaj wylądował telemarkiem, ale tylko 0,3 straty do Polisza Gamera. Najdłuższy skok i pierwszy ponad 170-metrowy. Popatrzmy na Pomidorka, na reprezentanta Polski, drugiego w tym konkursie. Popatrzmy. No i ładnie. Ładnie skoczył. 164,5. Ale miejsce dopiero siódme. No mówię, tutaj ładnie skoczył, a tu no niestety nie jest wysoko. Jest przedostatni, wyprzedza tylko Sport na faktach, który jako jedyny nie przekroczył punktu K i czarny. No, Amerykanie skaczą u siebie. Może to będzie taki powiew takiej nadziei, że to będzie dobry konkurs. Niestety nie dla czarnego. Tylko 160,5 i jest ósmy. Oczywiście bardzo dużo punktów dodanych, tylko 7 punktów, ale to nie był dobry skok. Bardzo minimalnie, bo chyba tak już o 4 punkty wyprzedza Sport na faktach. I teraz czas na białego.
Reprezentanta Polski. Kolejnego. Popatrzmy. Też jakby za wcześnie wyszedł z progu. No też to nie był daleki skok. No się te skoki nie są za dobre. 160 metrów. No punkt K jest, ale przedostatnie miejsce. No nie podobają nam się takie skoki, szczerze. Bardzo nam się nie podobają. Polish Gamer dalej na prowadzeniu. No i teraz QBRT 300 był w ostatnim konkursie w Zhangjiakou blisko zwycięstwa, prowadził po pierwszej serii, ale niestety spadł nawet z podium. A teraz trudne warunki dla Polaka. Trzeba mocno się wybić. No i ładny skok jak na to, jakie miał warunki. Ale 162,5, no i miejsce ósme. Już nawet nikt się nie zbliżył nawet do tej piątki po kilku skokach. Pierwszy Polish Gamer, drugi Proszek, trzeci Huberk, czwarty Niko, piąty Wujek 93. A teraz George, reprezentant Chin. No w Chinach nie spisał się aż tak za dobrze George. Liczono może nawet na podium dla tego zawodnika, a niestety skończyło się jak się skończyło. Teraz też w trudnych warunkach 161 metrów. No i wreszcie jakiś ładny skok i miejsce czwarte. Spycha Niko na piąte. No 0,2 tylko wyprzedził Fina. Tylko. A teraz Roblox Media. Reprezentant Polski. Kolejny. Popatrzmy. Jak skoczy. To już tutaj trudno określić, jak tutaj zawodnik leci, ale bardzo ładny skok, wreszcie. 170 metrów i Roblox Media będzie na prowadzeniu. Piękny skok. Już na podium raz stanął, to chyba bodajże było Lahti. Wtedy bardzo ładnie tutaj skakał w Lahti. Niestety potem kryzys formy i dwóch Polaków na czele. Będą na pewno tak chcieli zostawić. I teraz Bartol. Mówiłem w ostatnim konkursie, że bardzo ma ciekawy styl lotu jak Martin Koch. Więc zobaczymy, czy będzie miał gen takiego lotnika jak Martin Koch, Bartol. Będzie miał. Daleko kolejny raz! No ale wykorzystał te bardzo dobre warunki, ale 173 metry na prowadzeniu Francuz. Czyli tak to nie jest najdalszy skok, najdalszy oddał Proszek, no kiedy by wylądował telemarkiem, pewnie moglibyśmy go widzieć na prowadzeniu, no ale niestety jest dopiero czwarty. Chociaż i tak jak na jego, to dobry wynik. Bartwek. No musi na pewno wrócić do tej starej formy z ostatniego sezonu, gdzie walczył jeszcze z Kacprem o wygranie Pucharu Świata Widzów. Tak jakby trochę przejechał próg, ale daleko. Bardzo dobry skok. 167,5, no i miejsce czwarte. Ale chyba ex aequo z Proszkiem? Ex aequo są.
No chociaż odległość bardzo się różni, no ale mówiłem, Proszek wylądował na dwie nogi. To niestety obniżyło mu noty. Popatrzmy, jak skoczy kolejny gospodarz, Fine Monkey, no bardzo słabo czarny. Na pewno musi lepiej skoczyć Fine Monkey. I skoczy. I piękny skok, ale niestety wylądowany na dwie nogi. 172,5. No i miejsce siódme. Czyli tak nawet w połowie stawki. Czyli pewnie, jeżeli byśmy tutaj mówili, że ta piątka teraz skoczy dalej, no to Fun Monkey będzie w drugiej dziesiątce. Rolix. Jest forma przed Mistrzostwami Świata. Więc zobaczymy, jak się spisze reprezentant Japonii. No, to nie był jakiś za dobry skok. 165 metrów, ale miejsce siódme. Czyli lepszy wynik niż Fajna Monkey. A nie, taki sam jednak. Proszę bardzo. Mimo tego, że to taka skocznia duża, to jednak bardzo małe przewagi, ale tego też się spodziewaliśmy. I Bartolini sam mówił, że ma szansę zdobyć medal na Mistrzostwach Świata. Bardzo dobrze startuje. Taki początek sezonu niemrawy, ale od Harrachowa, od Kuusamo skakał znakomicie, stawał na podia. Ale teraz 166,5, no i niestety dzisiaj może być bez. Jest to miejsce dziewiąte. Chociaż i tak Bartolini skacze naprawdę bardzo dobrze. Pewnie będzie się przygotowywał na te konkursy w Zakopanem. No i teraz Kacper, no. Z nieba do piekła, tak można powiedzieć. Pięknie zaczął sezon, ale potem duży kryzys formy. Czy będzie jakaś poprawa po tym skoku? No, jakaś trochę była, bo warunki naprawdę miał bardzo trudne. 164 metry, no i miejsce szóste. Z tej piątki, która skakała Rolix Bartolini, jeszcze on jest na razie najlepszy, ale została dwójka. Matejko Ferrari i Fabian. No, uznawaliśmy go za takiego pechowca, Matejko, bo miał takie dwa konkursy w Innsbrucku i w Lahti, gdzie był liderem po pierwszej serii, a niestety popsuł. Ale na szczęście w Harrachowie wszystko się zmieniło, no i skakał daleko, ale dzisiaj nie aż tak. 163 metry, no i jest dopiero 15. Słabo. Słabo. Kamelo znowu jest lepszy, ale no na szczęście jeszcze no przewagi tutaj są bardzo małej straty, więc tutaj na spokojnie może tutaj zaatakować, ale też spaść z kilku miejsc. I Fabian. Forma naprawdę niesamowita przed Mistrzostwami Świata. Mówił, że szkoda, że nie jedzie Macierek, ale liczy na to, że jak wróci na Mistrzostwa Świata, to będzie tutaj w najwyższej formie, ale on w jakiejś najwyższej formie nie jest. 161,5 i dopiero miejsce 17.
No cóż, tak to wygląda. Pierwszy Bartol, drugi Roblox Media, trzeci Polish Gamer, czwarty Bartwek, piąty Proszek, szósty Kacper, siódmy Huberk, ósmy Rolling, dziewiąty Funmonkey, dziesiąty Bartolini. No zaskoczenie to 17. miejsce Fabiana i 15. Matejko Ferrari, czyli dwóch liderów, takich walczących o ten plastron lidera. No tak to wszystko wygląda. Bartol na prowadzeniu, Polish Gamer przed wielką szansą na to, żeby wreszcie ten kryzys, wyjść z tego kryzysu i to chyba w najlepszym momencie, czyli przed Mistrzostwami Świata. No, bo Proszek znowu bardzo fajnie, Bartwek tak jakby wraca do formy. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Więc cóż, przechodzimy do drugiej serii. Zaczynamy drugą serię konkursu na Iron Mountain w Stanach Zjednoczonych. Zaczyna to wszystko Sport na Faktach. Jedyny, który w tej pierwszej serii nie przekroczył punktu K. Ale teraz ma dobre warunki. Czy je wykorzysta Niemiec? Nawet musi, żeby się tutaj zrehabilitować. No i się zrehabilitował. Ładny skok. 166,5. No i miejsce oczywiście, które daje mu prowadzenie, no bo on zaczyna ten konkurs. No ale skok no bardzo słaby w pierwszej serii, których no zobaczymy, które to będzie miejsce, ale na razie no powinno to być miejsce w drugiej dziesiątce, albo nawet w trzeciej. To nie będzie dobry konkurs Niemca. A popatrzmy na Białego, który też na pewno nie może być zadowolony z tego dzisiejszego konkursu. Oj, to nie będzie dobry skok. Oj, oj, oj! Słabe wyjście z progu, jeszcze te warunki, 152 metry. No by po prostu już miało obojętnie, ale no miejsce ostatnie z bardzo dużą stratą do Sportu na Faktach, no ale cóż. Złe wyjście z progu, może też zła pozycja najazdowa i też bardzo trudne warunki spowodowały to, że reprezentant Polski niestety spada na ostatnie miejsce. No mówię niestety, bo każdemu chce jak najlepiej. A teraz Czarny. Słabo też jako reprezentant tutaj, który skacze u siebie, ale wreszcie bardzo dobry skok. 167,5, 7 metra dalej. No i jest oczywiście prowadzenie. O to chodzi. No, jedyny zawodnik, który w tej pierwszej serii przekroczył 140 punktów, był Bartol. Znakomity skok i może być kolejne podium w tym sezonie. A teraz Cubarti 300. No dzisiaj znowu o podium nie ma szans. Na pewno dalej chyba pamięta ten skok Dziądziaku w tej drugiej serii, gdzie popsuł szansę na podium. No i tutaj też nie będzie miał szans na dzisiaj dalekie skakanie 162,5. Nawet przegrał z Sportem na Faktach, ale to 1 dziesiątą o 1 dziesiątą.
Dwóch Polaków na razie na samym dole tabeli. A teraz troszeczkę zaskakujący wynik, bo teraz Fabian. No ale wiadomo, jakiś słaby konkurs musiał się zdarzyć u Kazacha. Zawsze nie może być tak kolorowo. Każdy zawodnik będzie miał jakiś, na pewno uznawał jakiś konkurs za niezadowolenie. Ale Fabian ładnie. Będzie chyba prowadził. 168,5. No chyba na styk. Na styk. Tak jest, tylko o 50 wyprzedził Czarnego. Ale Kazak na prowadzeniu, więc potrafi w tych ważnych momentach skoczyć, bo to był ważny moment, bo na pewno nie chciał spaść jeszcze dalej i stracić te kilkanaście punktów. Pomidor. Pomidorek. Ale też pomidor. Ale teraz popatrz na Polaka. Też ładnie wyszedł z progu. No i może zabrać te prowadzenie Fabianowi. 168 metrów, no i miejsce, które daje mu prowadzenie. Też troszeczkę na styk, bo wyprzedził go tylko o 60. Więc jest styk. Chociaż tak panowie w tej drugiej serii skoczyli bardzo podobnie, chociaż pół metra dalej Fabian. Matejko Ferrari to też zaskakujący. A pamiętajmy, że o jeden punkt tylko wyprzedzał Kacpra w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata Widzów. A Kacper jest szósty, a on dopiero 15. Pewno będzie chciał atakować czołową dziesiątkę, ale takimi skokami nie da się. No można go usprawiedliwić trudnymi warunkami, ale 157 metrów jest dopiero przedostatni. Czy jeden z bardzo słabych konkursów, chociaż też mu się w tym sezonie zdarzały miejsca na koniec stawki. A teraz kolejny z Hiszpanów, Camelo. No to nie jest dobra wiadomość dla Hiszpanów przed Mistrzostwami Świata w lotach, albo po prostu ta skocznia mu się nie spodobała. Na przykład taki Simon Ammann nie lubi skoczni w Wiśle. Więc no tak jak każdy zawodnik ma jakąś skocznię, który bardzo nie lubi. A teraz Camelo skacze bardzo ładnie. 168,5. No i z dużą już przewagą wyprzedzi Pomidorka. Myślałem, że to Cubarti, ale Cubarti jest dopiero szósty. Ale no ważne, że przynajmniej jakiś Hiszpan prowadzi, ale na ile zobaczymy. I wujek 93. No czy jest jakaś poprawa? No nie sądzę, no nie po to trenował, żeby przyjeżdżać tutaj z OTPI, bo tam pewnie trenował. I nie po to trenował, żeby zajmować miejsca w drugiej dziesiątce, on po to, chociaż może tak jest zasłona dymna, 162 metry wujka i miejsce drugie Estończyka. No wcześniej startował z Brankersem, ale no cóż, Brankers nie startuje w tym sezonie, już pewnie nie będzie startował. A teraz Niko, reprezentant Finlandii, który bardzo ładnie skakał w Dziędzioku, drugie miejsce. A przecież to był jego trzeci start, bo zaczął chyba od Harrachowa skakać.
Tak mi się zdaje. 164 metry. No i miejsce trzecie. Skok niezły, no ale zbrakło. 90 zbrakło do wujka. Szkoda. Dla Niko. Chociaż pamiętajmy, że też to są tacy sąsiedzi, można powiedzieć, bo oba kraje, które na przykład w Pucharze Świata startują, bo mają tego samego trenera. Finlandia i Estonia są połączonymi kadrami, a teraz czas na... Nie wiem, kto skakał, ale zobaczymy za chwilę. Dobry skok. George skakał, George, 165 metry. No i miejsce piąte. No, co skok, to coraz gorzej u każdego. Ex aequo z Fabianem jest na szóstym, na piątym miejscu. A teraz Bartolini. No, zaczyna tą czołową dziesiątkę. Będzie trzeba się bronić, bo miejsce w czołowej dziesiątce to też dobry wynik. Dobre prognozy przed Mistrzostwami Świata. Mówię, że ma tutaj, jak mówiłem w tej pierwszej serii, ma szansę na medal. Ale oj, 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 spadnie. 163 metry, no i miejsce dopiero ósme. Gdyby wylądował telemarkiem, jeszcze by tutaj coś uratował, ale nie. 163 metry, jeszcze wylądowane na dwie nogi, miejsce dopiero ósme, czyli na pewno konkurs zakończy w drugiej dziesiątce. Fun Monkey, czy to wreszcie będzie konkurs, w którym się przełamie, bo szóste miejsce w generalce, co konkurs to trochę słabiej, tylko ten konkurs w Innsbrucku tak mu bardzo dobrze wyszedł. On skacze u siebie, więc tu może coś tutaj się pokaże. Dobry skok, ale nie będzie pewnie prowadzenia. 161 metrów. Ósmy. Niestety, też tak słabo jak Bartolini, czyli Czarny będzie najlepszy. O 0,2 wyprzedza swojego rodaka. Czarny, proszę bardzo. A teraz Rolix, kolejny z tej elitarnej czołówki. Reprezentant Japonii. Więc popatrzmy. Oj, naprawdę trudne warunki dla Japończyka. Tu trzeba mocno się wyjść z progu. I pociągnął ten skok, ale nie będzie punktu K. 158,5, no troszeczkę psuje na ten spektakl wiatr. Miejmy nadzieję, że ten wiatr w końcówce się trochę uspokoi i będzie dobrze. I Huberg. Zadebiutował w ostatnim konkursie w Zhangjiakou. Pewnie tak. Więc liczę na to, że teraz skoczy na miejsce w czołowej dziesiątce. Będzie o to trudno. Ale będzie wysoko, będzie daleko, ale znowu skok wylądowany na dwie nogi. Dlaczego? 169 metrów, ale mimo tego jest drugi. Jakby wylądował telemarkiem, no to chyba najdłuższy skok tego całego konkursu w drugiej serii. Tak, w drugiej serii, bo w pierwszej to mieliśmy skoki ponad 180 metrów, ale to najdalszy skok, więc szkoda, ale będzie czołowa dziesiątka. A jak teraz skoczy Kacper? Na razie zbliżył się do Fabiana, zbliżył się do Matejko Ferrari. Więc popatrzmy.
Daleko! 163 metry. No i mamy nowego lidera. Co to oznacza w klasyfikacji generalnej? To oznacza, że wyprzedza Matejko Ferrariego. To jest już pewne, bo miał tylko jeden punkt przewagi, ale co z Fabianem? Miał troszeczkę więcej. Zobaczymy po konkursie wszystko. Na razie patrzmy na rywalizację. Proszek, piąty po pierwszej serii. Reprezentant Rosji. Naprawdę niesamowity wynik dla niego. Może będzie atakował podium, tylko trzeba będzie skoczyć daleko. Oj, niedobrze wyszedł z progu. No jeszcze słabo wylądowane. Szkoda. 164,5. Popsute szanse i dopiero 12 miejsce, co to oznacza, że będzie przynajmniej 16. No niedobrze. Niedobrze dla Rosjana. Szkoda, bo ten pierwszy skok był naprawdę ładny. Może gdyby wylądował go telemarkiem, ale bardzo słabe lądowanie, bo dwa razy nie wylądował telemarkiem. No będzie trzeba na pewno na tych normalnych skoczniach poprawić, no bo tutaj lądowanie telemarkiem na tych normalnych skoczniach, nawet na tej dużej, wielkiej krokwi będzie potrzebne. Bartwek. Daleko. Ale czy na tyle? 162,5. Jest trzeci. Szanse na podium są małe, bo tu będzie trzeba liczyć na to, że trzech zawodników spadnie z podium. Kacper na prowadzeniu. Drugi Kamelo, który i tak zrobił duży awans. No był 14. Ale teraz Polish Gamer, no Polish Gamer, czy wreszcie on to zrobi? Czy wróci z dalekiej podróży? Czy wreszcie wróci w tym idealnym momencie? Popatrzmy, Polish Gamer! Wysoko leci nad zeskokiem i jest podium, nie! Nie ma podium! Czekać 160,5? Trzeci, jeju, jeju. Jest trzeci. Znowu te lądowanie. Nie wiem, czy to jakiś śnieg, czy to wina organizatorów, że taki śnieg, bo może przy tym trudno się ląduje. Kacper na podium, to jest pewne, wraca do formy. Roblox Media. Oj, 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 ależ tutaj. No Polak może być na podium, może być. Bo to też wszystko zależy od Robloxa Medii. Chociaż i tak Polish Gamer będzie miał najlepszy wynik w tym sezonie, ale Roblox Media psuje skok 158,5, chociaż nie aż tak psuje. Siódme miejsce, będzie czołowa dziesiątka, ale podium nie będzie. Kamelo na podium. Niesamowity awans na 14 na przynajmniej trzecie. No i teraz Bartol. Mówiłem, że ma może taki gen lotnika jak Martin Koch albo Vincent de Comsemuano, bo to jest Francuz. Ale popatrzmy. Bardzo trudne warunki dla Francuza. On leci wysoko.
I on to wygrał! On to, proszę Państwa, wygrał. Bartol wygrywa 165 metrów. On zdeklasował wszystkich. Niesamowite. Wygrywa ten konkurs reprezentant Francji. Drugi Kat, czwarty Polish Gamer, ósmy, piąty Bartwek, szósty Huberk, siódmy Wujek 93, ósmy Roblox Media, dziewiąty Niko i dziesiąty Pomidorek. Fabian 11, ex aequo. Ex aequo są na 11 miejscu z George'em. Też na to patrzymy, Matejko Ferrari dopiero 20, czyli pewnie spadnie z tego drugiego miejsca. Więc popatrzmy na to wszystko. Kacper awansował na drugi, czyli nie wyprzedził Fabiana. Bartol awansował na piąte, czyli pewnie spychnął Rolixa albo kogoś innego. A Camelo 11 miejsce. Kolejne podium dla Hiszpanów w tym sezonie. To trzeba sobie powiedzieć, znakomicie skaczą Hiszpanii. Jak nie Matejko Ferrari, to Camelo. Jak nie Camelo, to Matejko. No ale w poniedziałek i w środę czekają nas Mistrzostwa Świata w Zakopanem na skoczni normalnej i dużej. Więc będziemy czekali na to. Więc cóż, tak wygląda to wszystko. Popatrz na klasyfikację generalną. Ulala! No, bardzo mało tutaj traci, tylko 7 punktów Kacper do Fabiana. A pamiętajmy, że te Mistrzostwa Świata są też zaliczane do Pucharu Świata Widzów. Matejko Ferrari spadł na trzecie, a nagle tutaj się przybliżył Bartolini, chociaż też konkurs nie mógł zaliczyć do udanych. Bartol awansował na piąte. To jest bardzo małą stratą, ależ tutaj jest ścisk, naprawdę jest ścisk. No i tak to wszystko wygląda. No cóż, czekamy na te konkursy w Zakopanem. Pewnie będzie ktoś na pewno startował, bo wątpię, że ktoś odpuści sobie Mistrzostwa Świata, no bez przesady. Co to jest? Oczywiście w piątek będziemy testowali ten właśnie, jak widzicie, o takie, jak widzicie, ten edytor skoczni, Hillmaker. W Fajński Jumping już trochę próbowałem, no i działa. Jest ciekawy, spróbujemy go sobie w piątek, przetestujemy go. Więc cóż, no oczywiście zostawiamy to sobie na piątek. Więc cóż, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w odcinku. Puchar Świata, jak mówiłem, w poniedziałek. Mistrzostwa Świata. Czekajcie i zobaczycie. To będzie najlepszy. Do zobaczenia.